Witam wszystkich serdecznie na kolejnym już odcinku Rozmowy z zaświatami. Dzisiaj jest to taki odcinek trochę jakby specjalny, na specjalne życzenie dla pana Mariusza, który z Małopolski do nas napisał i bardzo prosił o to, więc dzisiaj jest Freddie Mercury. Kiedyś tam coś robiłem z Freddie Mercurym, ale postanowiłem jeszcze raz. Zresztą tak, że tak powiem, e, dobrze to ujął i tak jakby dobrze to, jakby powiedzieć, no, sprecyzował to swoje pragnienie, jakby to powiedzieć, kontaktu z Freddie Mercurym, no, że postanowiłem zrobić taki odcinek. Ja nie muszę przypominać, kto był Freddie Mercury. Jeżeli Państwu się to podoba, proszę lajka, suba, podbijajmy to i udostępniajmy. A ja dziękuję za to, że Państwo są z nami. No i za te wszystkie propozycje, które Państwo gdzieś nam dają. Pozdrawiam jeszcze raz Mariusza i już przekaz. Po pierwsze, co usłyszałem, to życie to nie śpiew, śpiew to nie życie. Ale zawsze bądź sobą i nigdy nie daj sobie niczego wmówić. Jeżeli chcesz być sobą, to bądź sobą. Ponad innych i ponad siebie. I oby w życiu wszystko ci wyszło tak, jak sobie to zaplanujesz, ale żebyś to zrobił zgodnie z własnym sumieniem. Jeśli robisz to zgodnie z własnym sumieniem, a ono jest najważniejsze, wtedy możesz zrobić to wszystko, co zaplanujesz, co chcesz.
Jaki byłem, wszyscy wiedzą, co robiłem, jak podchodziłem do życia i jaki miałem do niego stosunek. A w końcu jaka choroba mnie zabrała. Natomiast, i można by tu powiedzieć, że człowiek powinien po tamtej stronie dostać jakby za swoje. Zostać wykluczony, potępiony, obdarty ze człowieczeństwa, z godności, bo byłeś taki, siaki, owaki. Otóż nie. Otóż ja chcę powiedzieć, że oczywiście wiele rzeczy musiałem naprawić, wiele rzeczy nie było tak jak trzeba. To na pewno. Ale nie zostajemy rozliczani za to, jacy jesteśmy. Znaczy, jacy jesteśmy w pewnym sensie tak. Chcę powiedzieć, że rozliczano mnie z moich czynów. I pewnie każdego z was rozliczą z czynów. Z czynów. Bo czynami buduje się swoją przyszłość. I to chcę powiedzieć. Czynami. Ale nie tylko śpiewem, który ja robiłem, nie tylko mm, jakimś przedstawieniem, widowiskiem, czynami, dobrymi czynami. A nie tym, kto z kim, dlaczego i po co. Dobre czyny zmieniają cały świat, dobre czyny budują coś od nowa, dobre czyny dają nowe rzeczy, nową sytuację. Dobrymi czynami, gdybym mógł zejść, to wyśpiewałbym to, że dobrymi czynami budujemy swoją przyszłość. Dobrymi czynami budujemy swój świat. Ale my jesteśmy zapędzeni w pogoni za innymi rzeczami i gubimy się w tym świecie. Tak, gubimy się w tym świecie. Chcę nawiązać do kwestii takiej, która wszystkich pewnie interesuje, jak mówić o Bogu w tym wszystkim, jak mówić w tym wszystkim o religii, jak opowiadać, jak w tym wszystkim go odnaleźć i jak to wszystko do niego się odnosi w kontekście tego, jaki ja na przykład byłem.
Otóż chcę powiedzieć, że nieważne, czy wierzysz, czy nie wierzysz. Po drugiej stronie już wiesz. Po drugiej stronie już wiesz i po drugiej stronie już jakby wiesz wszystko. Więc nawet nie musisz się zastanawiać. Ale lepiej w niego wierzyć i lepiej być z nim, niż przeciwko niemu albo obok niego. Myślę, że ja byłem obok niego. A to niestety przeszkadza. To niestety przeszkadza i potem, no, trzeba niestety zmierzyć się z rzeczywistością zupełnie inną. Powtarzam jeszcze raz, życie to nie śpiew, śpiew to nie życie. Ale wszystko razem może iść w pięknym jakby duecie. Powtarzam, dobre czyny to jest to, co jest bardzo ważne. Przebimbałem trochę życie, tak, to na pewno. Tu trzeba powiedzieć, przebimbałem, przehulałem, przebawiłem, tak. Ale to czyny klasyfikują mnie nieco wyżej. I zabrzmi to jak zabrzmi, ale trzeba powiedzieć, że Bóg jest miłosierny. I każdego jakby wyratuje, albo każdemu jakby da drugą szansę. Nie życia tu, ale szansę tam. Gdybym się nie zapędził, gdybym nie był taki szalony, może moje życie by się potoczyło inaczej. I za to także zostałem jakby rozliczony. Ale chcę powiedzieć, niczego nie żałuję. Żałuję tylko, że nie miałem takiej bliskości z Bogiem. Takiej, jaką powinienem mieć. I każdemu powiem, że najbardziej będziecie żałowali tej bliskości z Bogiem. Najbardziej. Nie tych swoich czynów marnych, lepszych, gorszych. Nie tego, że tam gdzieś byliście w lewo, w prawo. Nie, nie. Chcę wam wszystkim powiedzieć, a zwłaszcza młodym. Najbardziej będziecie żałowali braku bliskości z Bogiem. A On wam to weźmie i wypomni. On wam to powie. On wam to pokaże. No ale wtedy jest trochę za późno.
Powtarzam jeszcze raz, tak, przehulałem trochę życie. Mogłem podejść inaczej. Natomiast już za to człowiek odpracowywuje, już za to człowiek jakby przerabia to wszystko. Ale najbardziej to jest ta, to bycie obok Boga, to oddalenie się, to bycie obok Boga i samemu uważanie się trochę za Boga w świecie swoich różnych, jakby to powiedzieć, no, dziwactw. To nieważne, że pociągają cię mężczyźni. Aż to nie jest istotne. Ja chcę to powiedzieć tutaj z pełną świadomością z tamtej strony. To nie jest istotne. Istotny jest brak Boga albo brak bliskości Boga. Bo jeśli uznamy, że Bóg nas stwarza, że Bóg daje nam życie, daje nam siłę, daje nam energię, daje nam moc, to nie może potępiać za to, jak czujemy i do kogo co czujemy. Natomiast chcę podkreślić, że i też nie w formie potępienia, ale chcę powiedzieć i pokazać, że tu chodzi o coś więcej. O bliskość, o relację człowiek-Bóg, Bóg-człowiek. Ja wiem, chcielibyście inne rzeczy usłyszeć, Freddie Mercury, tak, nakręcony człowiek, muzyka, śpiew, taniec, narkotyki, seks. Taki byłem. I to trzeba także przerobić. Nie tak życie powinno wyglądać. Ale wszystko jest jakby gdzieś nieco niżej. Jeśli masz Boga, Go kochasz i zwracasz się do Niego i mówisz: Panie Boże, zbłądziłem, to masz szansę wyjścia, zmiany, polepszenia. A tu niestety tego zabrakło. Chcę Wam jednak powiedzieć, że z perspektywy czasu jest mi dobrze. Śpiewam dalej. Pasję swoją mam tutaj. I zbyt wiele nie mogę też powiedzieć, ponieważ nie wolno. Każdy musi doczekać. Ale to, co chcę powiedzieć, to bliskość Boga i czynami budujemy sobie przyszłość w zaświatach. A wszystko, co robimy, ma być zgodne z naszym sumieniem. I koniec. I tyle przekazu. Tyle albo aż tyle, nawet dość długi. Dziękuję jeszcze raz wszystkim Państwu za wysłuchanie. Proszę lajka, suba. Udostępniajmy. No i jeszcze raz pozdrawiam pana Mariusza, na którego to życzenie zrobiliśmy ten kontakt. Wszystkiego dobrego.